Agnieszka Metko. Miłość, fizyka i chemia. Przepływa przeze mnie pionowa dziura myśli. Drąży, jak drylownica miąższ mojego ciała. Z mózgu ostatni pot wyciska. Język piszczy. Kołacze serce w dłonie, drżenie wpaja. Powiedz mi, czemu właśnie na twój widok ta niemoc w me ciało jak sztylet się wbija. Brakuje oddechu, włos na głowie staje. Chociaż nic nie robisz, to jest twoja wina. Wtedy głos rozsądku rozjaśnia mą głowę, stawiając me stopy tam, gdzie ziemska sfera. Przecież to tylko fizyka i chemia. Nie musisz z tym walczyć. Miłość nie wybiera.